Siema, siema, to Kubix i dzisiaj zagrałem sobie w Brawl Stars. I ogólnie jest dzisiaj ze mną moja koleżanka Jagoda.
Siema.
I nie wiem, czy nie jest za cicho, ale zastanawiam się jednak podgłośnić na fulla. No. Bo jestem trochę z dala od kompa. A więc no. I ogólnie dzisiaj wbijamy już 15 tysięcy. Mam nadzieję, że to się mi uda. Jak nie, to będzie trochę słabo, ponieważ przed chwilą wytraciłem się trochę tych puszek, ale szybko sobie odrobiłem. A więc no. Ogólnie i to Jagoda ma otworzenie do Megaboxa do otworzenia. Ja mam Big Boxa, będę miał też Megaboxa. A więc no. Będzie się trochę dzisiaj działo. A tym bardziej, jeżeli dropnę szóstkę, to wtedy w ogóle będzie... Wolny mikrofon. Ale o tyle dobrze, że od komputera.
Albo ósemkę, siódemkę.
O tyle dobrze od komputera, bo w telefonie mam w telefonie faktycznie. He. I w sumie to ja mogłem być 1000 IQ i założyć słuchawki. Kurde, zapomniałem.
Mhm.
A, mnie było lepiej słychać. Od dzisiaj każdy film będzie w słuchawkach. Znaczy z Brawl Stars.
Barley.
Będzie w słuchawkach, bo wtedy będzie mnie lepiej słychać. Daj mi to. Ej, w ogóle właśnie się skapnąłem przecież, że my w tym samym momencie byliśmy dodani, bo wiesz, bo Max i B w tym samym momencie chyba wyszli, nie?
No. Co za zbieg okoliczności.
Ja na 8? Ja na 8, wcześniej jak sobie grałem, żeby odrodzić te puszki, walnąłem typa za 5000. Wcześniej na DC piszę.
No, placek. No, chodź tu, Barley, taki mądry. No dawaj, dawaj na pyrkę. No, soluwaj, no i bajo jajo.
Bajo jajo.
No nie, nie. Chodź tu. <clears throat> No chodź, pyrka, pyrka, dawaj, dawaj, dawaj. No, no chodź tu.
Dobra, S. 10 cubów. 10 tysięcy jednym hitem walę.
Dobra, gdzie są ludzie a tu?
Leżysz.
No i łatwo. On ma teammate'a? Nie. Nie. Tylko nie to MZ mnie zabiła. Najgorzej. Dobra, nie, oni są na blisko i na... <clears throat>
Znaczy... <laughs> Tą Ems wywaliło z gry. To jest chyba Hubert, bo mu co chwilę wyłączę tablet.
Dawaj. Dawaj ją, ciśnij. No i pozdro.
Zunia. Dobra, musimy zagrać jeszcze jedną.
Dobra. I jeszcze drugie miejsce maksymalnie i będziesz miał.
W sumie to minimalnie, bo brakuje tylko nie, dwóch tylko brakuje chyba.
Mhm. A potem sobie zagramy jeszcze rundkę?
Spoko, spoko. Bo w sumie to by odcinek trwał z 10 minut.
Mhm.
<clears throat> Parę rundek potem, jak nam jakieś postacie dobre wydropią.
No chyba, że... No jak dropnie Amber, no to tu jest typ jakiś.
Spike. Ja bym chciała mieć Spike'a. Chodź tu, taki mądry, no dawaj.
O, ja w sumie też Leona, bo ostatnio Leon cały czas mi robię, chciałbym mieć Leona, żeby ludzi wkurzać.
Ludzi w kurze. No a chodź tu. O, dobra.
Ja mam w ogóle trochę lagi.
No ja też, bo ja mam mega słaby net.
<laughs> Powiedz to mojemu internetowi, który jest takim gównem, że na lekcjach działa cały czas, ale jak włączam Fortnite'a, to już nie.
Który takim głównym, że jak litera H w hiszpańskim.
Nie istnieje.
Nie istnieje dosłownie. Chodź tu.
Samo jest jak mózg
<clears throat>
pewnej osoby w Polsce, nie powiem kogo,
To będzie, że RODO.
ponieważ jest ona dość wysoko postawiona w Polsce. A więc no.
A, o tego ci chodzi.
No.
Dobrze. Myślałam, że o naszego debila.
Też.
O, dobra. O to już bailando.
Dobra. No i pyk. 15 koła, 18 puszek.
Dobra, muszę zacząć nagrywać, nie?
Dobra. Dobra. Ale w tej chwili przechodzimy na perspektywę Jagody, która otwiera w tej chwili Megboxa. A więc...
Ej, bo mi pisze... Ale dupa. <laughs> O kurde. Bo mi pisze, że nie można nagrywać, bo bateria rozładowana, a mam chyba z 15 albo więcej procent.
A.
No to kreatywnie. Czekaj.
Dobra, to otwieraj po prostu.
Może...
Otwieraj po prostu i mów, co wypada.
Chwilę. Może nagrywarkę szybko ściągnę, bo mi się szybko ściąga.
Nie, dobra, po prostu otwieraj i mów, co wypada. Może szóstka będzie.
Dobrze.
Jak szóstka będzie, to pozwalam się wydrzeć. Jedynie ściszę coś w montażu.
Dobra. Uwaga, otwieramy ludziska. Kliknij się. O, dobra. Uwaga, trzymajcie kciuki. Uwaga, uwaga. Nosem kliknę. Piątka, kuźde.
<laughs>
300 monet. Punkty mocy do pana P. 20 punktów mocy do Jackie. 20 punktów mocy do Tary. 25 do Emz i do B57.
Dobra. Za chwilę sobie otworzę, sprawdzę, jakie w ogóle mam szanse. W ogóle spójrzcie, jakie trzy kokskiny będą wchodzić. Pechowa Tara, mega i te Neko B. Ten złota Neko B w ogóle jest mega. Dobra, sprawdźmy sobie tutaj.
Ale fajne!
Bo chyba tak to działa. 0,50 tutaj, a tutaj ile będzie? No to jest tyle samo. A więc nie wyglądają najlepiej te szanse, ale mogło być o wiele gorzej. No, dobra. Otwórzmy najpierw sobie tutaj. A, bo ja mam monety do odebrania. Myślałem, że tutaj mam Big Boxa. Jestem debilem.
<laughs> Ja pierdzie. Kuba.
Mi się wydawało przez chwilę, że ja mam tutaj Big Boxa, bo jak odbierałem, to patrzyłem, co tu jest, to... Dobra, never mind. Otwieramy Mega Boxa i uwaga! Szóstka!
Kozak.
I ostatnio mega dużo szóstek dropię, uwaga.
Dawaj.
Sprout! Kiełek!
Kiełek?
Kiełek!
Kozak!
Kiełek! Nie dżin, tylko kiełek.
<laughs> Ja pierdzielę.
Kiełek! Tak! Tak!
Pozdro.
Ej, w tym roku to ja już trzech chyba zadymiarzy dropłem. Dobra, ewidentnie stwierdzam, że ten rok to będzie najlepszy rok.
Ja też.
Chwila. Ja w tym roku dropnąłem Gale'a i Surge'a.
Ja w tym roku jeszcze żadnej postaci nie dropłam.
Chyba. No i Sprouta. No, czyli trzech.
<laughs>
Co? Ej, ja myślałem, że tam otworzę, jakiś słabiacki gadżet mi wyleci do na przykład takiego Barleya, bo brakuje mi jednego, czy coś, nie? I nagle widzę się kręcącego kiełka, nie? Aż przez chwilę zapomniałem, jak on się po polsku nazywa.
Gratuluję. W ogóle ja wiem, że jaką postać dropłam dziś, jakby w tym roku. Dropłam Stu.
<laughs> Ej, w sumie to nie, ja dropnąłem jeszcze więcej, bo ja przecież jeszcze robiłem opening na tamtym koncie.
Pięknie. Na jakim koncie?
Na moim drugim, to nie wiesz.
A.
No to...
Jaki on ma w ogóle ult, bo ja się... A, dobra.
No te krzaki stawia czy coś.
Krzaki stawia, ja pierdolę. To są pomyłki.
Dobra, cichaj. Nigdy nim nie grałem, bo nie miałem.
Nie. Myślałam, że... Aha, Power Cubesy się zdarzyły. Pa, awczy, awczy. Ten ból awczył.
No, a ja mam rypówę.
No. Opa!
Co oni robią? Czemu oni stali, znaczy stali we mnie dosłownie i nic nie robili? Co jest?
Nie wiem.
Wyszli z gry i bot gra za nich.
Chodź tu.
Dobra.
No i koks.
A tu są jeszcze te cuby.
O, i super, masz 5, a ja 10.
Dobra. Ale nie spodziewałem się, że kiełek mi wypadnie. Ja przez chwilę miałem w głowie, znaczy wiesz, ja miałem takie, że gadżet spoko, ale takie miałem, a co jak wypadnie jakiś jednak zadymiarz, nie?
No i
No, gramy, gramy.
dobra, wbiłam czwartą rangę.
Ej, w sumie jak teraz zrobię,
O, sorry, <laughs> nie widziałam.
jak zrobię zadanie, czekaj, muszę zrobić to zadanie, to już byśmy musieli jeszcze 4 winy zrobić, to mogę otworzyć w sumie jeszcze Big Boxa. Czaisz to, że otwieram Big Boxa, tam Amber?
O kurde, ale by było potężne.
Nie znaczy, najsmutniejsze jest to, kiedy ja sobie gram tak losowo poza filmem, otwieram coś, a tam mi jakiś zadymiarz wypada.
O nie, ej, to albo ten
Mi tak Gale wypadł, nie? Ja sobie siedzę ten na dole, ja sobie gram losowo w BS-a i mi tam Gale wypada. Ja nawet w ogóle się nie skapnąłem, że mam świecącą trójkę. Znaczy świecącą jedynkę. Bo w Big Boxie go trafiłem, nie?
X. Albo wyobrażasz sobie to, że teraz by ci nic nie dropło, nie? A za kolejne 1000, jakbyś miał megaboxa, powiesz takie, a dobra, nie nagrywam i tak nic nie wypadnie, co nie? I by ci taka legenda dropła.
Nie no, nie, ja se obiecywałem se, że każdy taki próg będę nagrywał, nie?
No i koks. A ile ty masz subów, bo ja długo u ciebie na kanale nie byłam. Nie bierzcie ze mnie przykładu.
7. <laughs> I zostawcie suba.
No.
70 chyba.
No i koks. Wszystkich pozdrawiamy oczywiście. Patrz, a czy, a nie, dobra.
Bot chyba gra.
No, bo by nas bił.
No nice, nice, nice.
Nice.
Ale musimy jeszcze, wiesz, musimy jeszcze, bo tylko 10 minut, no.
No to sobie pogramy chwilę, jak nam tak dobrze idzie w miarę.
No, nawet idzie. Wiesz, no, znaczy, w sumie my przecież botów na botów trafiamy, dlatego że ja przecież dopiero co go dropnąłem, nie?
Nawet może pójdę. <laughs>
A ty masz małą rangę na Stu, a więc no.
No, ale i tak lepiej. Ale o kuź, czemu ja w tego kaktusa biję zamiast
Ej, ale gdybyś ty w sumie też kogoś dropnęła, ja bym dropnął go, to w sumie wiesz, na jakie my boty byśmy grali?
na easy poziomie?
No. To my byśmy nie mogli dawać zagraj ponownie, bo całe lobby by to były te boty.
No.
Mi z klikiem walnąłem.
Albo takie same nuby.
No.
Tu ktoś był, o tu.
Znaczy, wiesz co mnie smuci?
No,
Kiedy ja trafiam na bota... Dobra, to nie jest bot chyba, a jednak. Kiedy ja trafiam na bota, który ma Amber.
o kuźde.
No wtedy mam taki ból dupy.
Lata fuck.
Dokładnie. W ogóle kompletnie niewyjaśniona rzecz. Ostatnie filmy, ja chyba będę na każdym filmie przynajmniej co chwilę wspominał o ekipie. Każde filmy dostają jakieś 18+ demonetyzacji czy coś.
Tu.
W wczorajszym filmie... Co jest? Co? Chwila. A we wczorajszym filmie wspomniałem o ekipie i nie dostałem ani 18+, ani praw autorskich.
A czemu ty dostajesz 18 plus właśnie?
No a skąd ja mam wiedzieć? YouTube jest zdupiony.
Może przez to, że mówimy dupa. <laughs>
No nie, no bo to w sumie nie jest przekleństwo.
No nie, ale wyrażenie takie, nie? Odpowiednie może. Dlatego ten...
Znaczy... Nie wiem. Nie wiem, bo powiem na przykład, kurde, shit. No to nie dość, że po angielsku, co wiele osób może nie zrozumieć, chociaż to... No to ja już, no... W przedszkolu się wie chyba, co to znaczy. No ale no to jednak zacznijmy też od tego, że to też nie jest tak do końca przekleństwo.
Ej, mu się sam ult ładuje temu Stu.
Jak trafisz przynajmniej raz, to masz już ulta.
No i koks. Ale w ogóle nie.
Ludzie mówili, że że po strzale tylko, chyba. Ale jednak nie.
A w ogóle najlepsze jest to, nie? Że ja zamiast klikać tego do bicia, to klikam cały czas emotki.
Pff. Sobie przestaw trochę dalej.
No właśnie ja mam prawie na końcu, tylko ja mam tak jakoś, nie wiem, klikam dziwnie. No podpal się, szatanie ognisty, dobra. <laughs> Ja tego ulta używam, żeby się podpaliła ta lista.
<laughs> Dobra, teraz w tej chwili zrobiłem, o nie, w tej chwili zrobiłem cięcie, piękne, naprawdę, bo dodałem piękny film w tej <laughs> chwili, bo ty cały czas tym ultem latasz i to mi przypomina jeden film Zonego, co nagrał, że wziąłem rozbieg z kilometra. <laughs>
<laughs>
Ja tutaj dodam, bo to będzie piękne. To będzie idealnie pasować.
No i... <laughs>
<laughs>
No. <laughs> Wziąłem. Ja pierdzielę. <laughs>
O Jezu. U Trąby czy u Marcysi na filmie tam jak testowali TikToki to to było.
Ale nie, teraz nam źle poszło. <laughs> Nie.
No, mega. Ale musimy wygrać, dlatego że ja muszę jeszcze wygrać jedną grę i będę miał Big Boxa do otworzenia.
No i koks. I tam taka legenda. No i koks.
Leon i Amber, na nich poluję w sumie głównie teraz.
No, a tam trzy legendy by ci dropły. Nie, no najlepiej.
Czaisz to, świecąca się trójka, czaisz to, świecąca się trójka, a tam Leon, Spike i Amber, nie?
A nie, nie. No.
Ja w tym momencie powiedziałbym tak, nagrywam po 3 odcinki dziennie. Jak będę miał świecącą jedynkę w tym Big Boxie, to przez następny tydzień wstawiam 2 odcinki dziennie.
Dobra. Ja ci też okno.
Nawet jak to będzie Star Power, nawet jak to będzie gadżet, wstawiam przez kolejny tydzień 2 odcinki dziennie.
W ogóle nie. To ja miałam codziennie o 16, nie. A Hubert nagrał odcinek, no dobra. Codziennie o... Czekaj. Codziennie o 12, nie. Jak to było? Codziennie o 13 miałam wstawiać odcinek, nie?
A jeden montowałeś pół roku.
We wtorki miałam wstawiać o 12, co nie? We wtorki o 12, a w środę o 15, co nie? I dziś jeszcze nie, znaczy...
Od 2 miesięcy żadnego odcinka nie wpuściłam.
<laughs> Z czego co wiem, to jeden montowałaś pół roku. <laughs>
Tak. Nie, ale wiesz co, bo ci chodzi o ten, co z Mają nagrywałam.
Ja.
No to wiesz, co się stało, bo ja wiesz, na czym ja montuję, nie?
No.
No to mi się jakby usunął ten film i wtedy jak montuję dalej na tym filmie, a go nie mam w galerii tego, wiesz, nieedytowanego jeszcze, nie? To się wszystko zryje i jest takie, że coś tam plik niedostępny pisze.
No, spoko. Dobra. I 30, 36 puszek, 830 punktów dostałem.
O!
Czaisz to? Mam dwie rzeczy do odebrania. Ej, to ja w sumie...
A ja mam też jedną rzecz.
Ej, to ja...
Dużą skrzynkę mam.
Czaisz to, że ja mam Big Boxa i Mega Boxa do otworzenia.
O, no i koks, a ja mam dużą skrzynkę.
Dobra. To otwieraj.
Uwaga, noskiem. 3, no 61 monet, 8 do Broka, 10 do Piper, no i do Barleya 11.
Dobra. To ja otwieram dużą skrzynkę, uwaga. Dwójka, no to... No, ale uwaga, Mega Box. Piątka. Ej, gdyby była szóstka, to ja nie wiem, co ja bym zrobił. Wesrałbym się.
<laughs>
Dobra, zagramy jeszcze sobie jedną.
Dobra. Ta postać w ogóle jest dobra na tą mapę.
No. To połączenie.
No. Windows.
1v1 z kolegą. <laughs> Powiadomienie od Huberta.
Ej, dobra, zrobimy kiedyś ten... Szybko, jak to się nazywa? Że, znaczy, jak to się teraz nazywało, zapomniałam, ale że gramy z Hubertem przeciwko sobie, jakby, że ja, Maja i ty, wszyscy, i Hubert jeszcze, wszyscy przeciwko sobie. I jeszcze Leon. I wiesz, jakbyśmy Leona pytał.
Znaczy, nie chcę ci nic mówić, ale w tej chwili Hubert wstawił film 1v1 z kolegą.
Aha. Pięknie.
A to są dwie Belle.
No i dupka. Uważaj.
Nie! O nie, nie, jakie zło wcielone!
Czekaj, czekaj, czekaj.
Jakie zło wcielone to było.
Idzie do mnie.
Ale tu ktoś w krzakach. Hello there.
No, dawaj. Nie chcę ginąć. Nie spróbuj. No, ja go nie cofnąć. Ej, bo ja nie chciałam się cofnąć tam.
Ej, dobra, ja mam pomysł.
Ale on walnął ryjem o podłogę.
Ej, dobra. Ej, dobra. Zagrajmy teraz szybko sobie gry dla znajomych, wiesz. 1v1.
Dobra. Ej, czekaj, bo znowu coś otwieram chyba. Nie.
Wyłącz nie przeszkadzać, wyłącz nie przeszkadzać.
Co?
Wyłącz nie przeszkadzać.
Dobra, już.
No już, włączyłam.
Czekaj. Dobra, już cię zapraszam. Nie to. Już cię zapraszam.
Zaakceptuj. Dobra, i czekaj, zrobię. A nie, dobra, nie będę. Wyłącz boty wszystkie, nie?
Ty.
Taka mapka, a ja nie wiem, jaka postać jest dobra na tą mapkę. No dobra, wezmę to, idę na jolo.
To już to nie. Ja wezmę...
A wyłącz gadżety.
Co?
Wyłącz gadżety, żeby te rundy nie były takie szybkie.
Nie no, niech będą. Jeżeli, znaczy, może wtedy zagramy dwie i ten.
Dobra. No to chwilę, te powery.
No tylko jeden? Nie, no ten jeszcze, ale ten jest lepszy. Dobra. O, wybranego zadymiarza tutaj wszystko.
Ale się ten... Ja na pewno przegram, bo ja w tą grę długo... Ty masz bóla?
Nie.
Nie.
Ale dobra, nie, nie zbieraj cubów, nie zbieraj cubów, nie zbieraj cubów.
Naprawdę? A dobra, no to ja zebrałam jednego, no to super.
To ja też zbiorę. O, siema.
No to zbieraj tego. Siema.
Siema.
Czemu? Ale ty masz tego skina, ja mam czerwonego. Dawaj.
<laughs>
No chodź. Dobra, nie oszaleć, to było zły pomysł.
Dawaj na solówę.
Zło nieczyste.
Jak, ej nie, jeszcze będzie jeden moment, jak ja będę miał ten, jak ja będę miał ult na bólu, to dam chyba wtedy dopiero. Zresztą nie, będę w dwóch miejscach wtedy, to biorę rozbieg z kilometra od zonego. Jak będę miał ten na bólu, to zrobię to, ja ci to mówię.
Chodź tutaj. Co się boisz?
No to daj mi ulta naładować, dawaj no.
To cię boli. Czy aż tak cię to boli, że ze
Nie rób mi praw autorskich na filmie.
Co?
Nie rób mi praw autorskich na filmie. Bo jak dostanę jeszcze trochę ich, to mi wiesz, że mogą ten, nie mogę wtedy wrzucać.
Dobrze.
O, Hubert mi to powiedział.
O nie.
Nie.
Nie? Kilometra się rozpędził.
No właśnie dlatego teraz zrobiłem cięcie. I to... Naprawdę? Orange mi wysłało wiadomość w tej chwili i mi wyłączyło Brawla? Czaisz? Nie tu. No, ułomny bólu.
No i super. Wygrałeś.
Ale czaisz to, że <laughs> mi Orange wysłało wiadomość.
Gratuluję.
Jezuseczko, ja miałem takiego mindfucka, dlaczego się włączyło?
Ale mega szkoda, że ja nie mogłam nagrywać, nie?
No. Dobra.
Bo ale ja mam 20% człowieku i pokazuje, że bateria nie naładowana. Czekaj. Co trzeba? Dobra, nie śpiewam.
Dobra, no jeszcze jeden raz. A wziąłem w tej chwili kogoś innego. O!
Nagrywasz.
O!
Ludzie, pamiętajcie, że macie subskrybować Kubę.
Dokładnie. +1.
Widzicie? Ja mądra jestem jednak.
<clears throat>
Ty. A, bez Power Cube'ów zapomniałam, dobrze. O nie, to jest ten dobry skład, który się teraz właśnie bije.
Tak nie może być. Tak nie może być. W żadnym rewanżu.
Dobrze.
<clears throat> Więc tyle. Oj!
Czy ty wziąłeś kruka? Oż ty.
To masz trochę ripów, wiesz.
Ej, co to daje w ogóle ten gadżet, bo ja nie wiem.
Spowalnia.
Dobra, bo ja nie wiedziałam. Nie, dobra, ja ginę.
Znaczy wiesz, ja sobie ten, naładuję ulta na tobie. <laughs> Chcę to by naładować ulta i na ciebie skoczyć. Nie strzelaj, bo się nie uleczysz w ten sposób. Ja cię zabiję wtedy. <laughs> Aha. Ciekawie.
No widzisz. <laughs> Kuźde, nie.
Ja sobie na spokojnie tego ulta naładuję, wiesz. Jest czas, jest czas. Ja mam jeszcze gadżet.
No dawaj. Ale ty jesteś...
Nie. Odejdź. Gierarahir. Gierarahira. Gierarahir. Jak mnie trafisz?
Where are you, Kuba? Chodź tu. Ale ty jesteś. Jeszcze cię nie trafiłam.
<laughs> Po prostu piękne.
No bo długo w to nie grałam.
Ale nie umrzyj, please come. Jak umrzesz, to będzie mi smutno.
I na serio ci tym ultem nawet nie trafiłam ani jednym.
Tak.
Pa!
Nie!
<laughs> Od początku gry cały czas sobie ładowałem na tobie ulta.
Dobra, weź, ja zmieniam tą postać.
Nie no, dobra. Kończymy to. A więc no. Jeżeli wam się spodobało, możecie zostawić łapkę w górę. Ja wdzięczny byłbym, żebyście dali subika. Dziękuję za oglądanie. Ja Kubix. No i cześć.